Cześć ciekawscy! Czy słyszeliście, że na Syberii jest tak zimno, że oddech może zamienić się w lód, zanim spadnie na ziemię? Albo że największy płatek śniegu był szeroki na 38 cm? Zapewne tak jak i my wiecie o zimie tylko tyle, co widzieliście za oknem lub co usłyszeliście w wiadomościach albo świątecznych opowieściach. Tymczasem w wielu miejscach na naszej planecie ta pora roku jest synonimem ekstremalnych doświadczeń. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam więc o mrożących krew żyłach i zadziwiających ciekawostkach na temat zimy, które są idealne na 21 grudnia, czyli jej pierwszy kalendarzowy dzień. Zatem które miejsce oraz miasto jest najzimniejsze na świecie? Jak się tam żyje? Gdzie powstał największy bałwan? Jaki kolor ma śnieg i czy można odczuwać przed nim strach? Zostańcie z nami do końca i poznajcie odpowiedzi nie tylko na te pytania, ale najpierw nie zapomnijcie kliknąć suba i włączyć powiadomienia. Gotowe? Zatem zapraszamy Was do prawdziwej krainy lodu. A takim miejscem są bieguny, zarówno północny, jak i południowy. Choć wbrew pozorom jeden jest znacznie zimniejszy od drugiego. Dokładnie na tym położonym w dolnej części naszego globu słupek rtęci spada dużo niżej. Tam nawet został pobity rekord w kategorii najniższej temperatury, jaką kiedykolwiek zarejestrowano w historii świata. Wynosiła ona minus 89,2 stopnie Celsjusza, a takiego pomiaru dokonano w 1983 roku na znajdującej się tam stacji polarnej Vostok. Mimo ekstremalnych mrozów jest ona cały czas zamieszkana. W miesiącach letnich przebywa w niej nawet do 30 naukowców, a podczas zimy zostaje jedynie grupka 13 śmiałków. Nie boją się oni stawiać czoła zarówno srogiej zimie, jak i trwającej 8 miesięcy izolacji. Co ciekawe, gdy w Wostoku rozpoczyna się sezon zimowy i odlatuje stamtąd ostatni samolot, personel ma swoją coroczną tradycję, a jest nią oglądanie kultowego horroru Coś w reżyserii Johna Carpentera. Niezły wybór, nie sądzicie, ciekawscy? O ile biegun południowy jest najzimniejszym miejscem na świecie, to wioska Ojmiakon na Syberii jest najzimniejszą miejscowością. Na stałe mieszka tam około 500 osób. Zimą temperatura spada w wiosce nawet do minus 70 stopni. Czy możecie to sobie wyobrazić? Dlatego i mieszkańcy są uzależnieni od podziemnego systemu ogrzewania, który absolutnie nie może być wyłączony w tym okresie. W tak trudnym środowisku życia nie ma bieżącej wody. Zamiast tego w domu przechowuje się bloki lodu, które są stopniowo topione. Ludzie nie potrzebują też lodówek, ponieważ by jedzenie nie zamarzło, wystarczy je po prostu wystawić za okno. Aby wyjść na ulicę, trzeba się bardzo grubo ubrać. Na zewnątrz nie można zbytnio otwierać ust, ponieważ ślina zamarza i staje się ostra jak igła, która może kłuć dziąsła. Samochody są trzymane w ogrzewanych garażach, a pozostawiane na zewnątrz koniecznie muszą mieć wciąż włączony silnik. Na zamarzniętej ziemi nie rosną plony, więc ludzie żywią się przede wszystkim mięsem reniferów i ryb, a miejscowym przysmakiem są, uwaga, kostki lodu z końskiej krwi podawane z makaronem. W Ojmiakonie zamyka się szkoły dopiero, gdy temperatura spada poniżej minus 52 stopni Celsjusza, a to zdarza się całkiem często. Nazwa wioski oznacza niezamarzającą wodę i wzięła się od lokalnych, gorących źródeł, które de facto przyczyniły się do założenia tej miejscowości i osiedlenia się tam ludzi. Rejon ten jest również promowany jako idealne miejsce dla turystów spragnionych ekstremalnych wrażeń i uwierzcie nam, że corocznie przyjeżdża tam ich całkiem sporo. Ojmiakon leży 2 dni drogi od innego bieguna zimna, czyli miasta Jakuck oraz miejscowości Wierchojańsk, których średnia temperatura zimą to minus 47 stopni Celsjusza. Jak widać, tamte syberyjskie tereny to prawdziwe centrum ekstremalnych mrozów. Gdy znacie już kilka faktów na temat miejsc, gdzie zimno jest tak agresywne, Kontynuujmy odkrywanie niesamowitych informacji dotyczących prawdziwego sedna zimy, czyli śniegu. Powstaje on w wyniku zamrożenia cząstek wody, które tworzą wyjątkowe struktury zwane płatkami. Obalimy też w tym momencie pewien mit i z pewnością zaskoczymy wielu z Was stwierdzeniem, że jak najbardziej mogą istnieć dwa identyczne płatki śniegu. Wielu sądziło wcześniej, że jest to niemożliwe, a jednak to zjawisko zostało po raz pierwszy zaobserwowane już w 1988 roku przez Nancy Knight z laboratorium w Colorado. To ona podczas zamieci w Wisconsin odkryła dwie dokładnie takie same śnieżynki. Inną niesamowitą informacją na temat płatków śniegu jest ich rozmiar, który może osiągać średnicę ludzkiego włosa, ale także 38-centymetrowego talerza. Zresztą o tym wspomnieliśmy na samym początku naszego odcinka. Taki rozmiar został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa, a gigantyczne śnieżynki spadły w 1887 roku w forcie Keogh w Stanach Zjednoczonych. Zaznaczymy tu, że były one nie tylko duże, ale i grube, na 3 cm. Mimo że wielu ludzi z przyjemnością patrzy na padający śnieg, lubi rzucać się kulkami lub robić orły na zaspach, są i tacy, którzy dosłownie boją się tego białego puchu. A strach przed śniegiem, w szczególności natomiast bycie uwięzionym w nim, nosi nazwę chionofobii. Swoją drogą koniecznie zobaczcie nasz odcinek poświęcony nietypowym lękom ludzkim, do którego link pojawia się Wam właśnie na ekranie. Wracając jednak do śniegu. Już od kilku dobrych lat, przynajmniej w Polsce, zimy nie są tak śnieżne jak kiedyś. Czy ktoś z Was pamięta ogromne zaspy i zamiecie, przez które nie wychodziło się z domu, a szkoły były zamknięte? Kiedyś zima potrafiła być naprawdę sroga. Choć ta najgorsza wcale nie zdarzyła się w naszym kraju, ale w Ameryce. To tam niemal 100 lat temu w miejscowości Silver Lake w Colorado spadły w ciągu 24 godzin prawie 2 metry śniegu. Do dziś są to największe zanotowane opady w historii. Choć mamy też ciekawostkę w kategorii nietypowych miejsc, gdzie pojawił się biały puch, mimo że ludzie nigdy wcześniej go tam nie widzieli. Przykładem są tu Hawaje, Bagdad, Buenos Aires czy pustynia Atacama w Chile. Dla ich mieszkańców musiał to być prawdziwy szok, a takie zjawisko było efektem anomalii pogodowych wynikających ze zmian klimatycznych oraz napływu chłodnego niżu nad te tereny. Ale czy wiecie, jaki kolor ma śnieg? Biały? W końcu nazywamy go potocznie białym puchem. Otóż nie. Prawda jest taka, że jest on przezroczysty, ale złożona struktura płatków skutecznie odbija światło i sprawia, że postrzegamy je w tym kolorze. Choć śnieg może przybierać także różne barwy pod wpływem czynników środowiskowych. Dlatego w pobliżu lodowców i na terenach alpejskich występuje tzw. arbuzowy śnieg, a ten odcień nadają mu słodkowodne algi. Nazwa nie jest przypadkowa również ze względu na to, że wprost pachnie jak arbuz. Nieraz też śnieg, szczególnie w zacienionych miejscach, może wydawać się niebieski. Dzieje się tak dlatego, że składa się z zamarzniętej wody, której duże ilości są właśnie blado-niebieskie. A co robimy, gdy tylko nieco więcej śniegu spadnie na ziemię? Oczywiście lepimy bałwana, a największy z nich powstał w stanie Maine w USA w 2008 roku. Mierzył niemal 38 metrów wysokości, topił się do lipca kolejnego roku i do dziś dnia stanowi niekwestionowany rekord. Zresztą w Stanach Zjednoczonych najwyraźniej kochają zimę, jak i pobijanie kolejnych rekordów, ponieważ również tam, a dokładnie w Seattle, odbyła się największa w historii walka na śnieżki. Uczestniczyło w niej aż 5834 zawodników. To jednak nie koniec dokonań Amerykanów. W miejscowości Bismarck w północnej Dakocie uczniowie kilku szkół w 2007 roku połączyli siły i w jednym czasie zrobili na śniegu 8962 aniołki.
A czy wy znacie jakieś inne zimowe ciekawostki? Czy tęsknicie za śnieżną aurą i lepieniem bałwanów? Marzą wam się białe święta? Napiszcie koniecznie w komentarzach. Pamiętajcie też, aby zasubskrybować nasz kanał i zobaczyć inne ciekawe odcinki, jakie dla was przygotowaliśmy. Zatem do usłyszenia wkrótce, pa!